Właśnie tak. Nigdy cię nie zapomnę. Bracie, dla mnie byłeś, zawsze będziesz najważniejszy, pamiętaj. Właśnie ja tu dla ciebie nawijam, czego właśnie dziś dla ciebie, bracie, nawijam, bo cię bardzo kocham, bo cię bardzo kocham. Dla mnie w życiu rodzina jest najważniejsza, zawsze będę o nią walczył. Nie dam jej krzywdy zrobić, bo to rodzina właśnie tutaj jest dla mnie najważniejsza, bracie, tutaj właśnie za to ją cenię. Oni mogą liczyć zawsze, bracie, na mnie. Krzywdy nie dam im zrobić, choćbym miał pozabijać wszystkich, nawet rodzina moja to jest dla mnie najważniejsza. Pamiętaj, bracie, rodziny w życiu nie da skrzywdzić. Jeśli masz rodzinę, to walcz, bracie, o nią, pilnuj jej właśnie to, żeby nikt ci krzywdy jej nie zrobił. Pamiętaj, bracie, rodzina, możesz zawsze na nią liczyć, bo rodzina jest właśnie, dlatego właśnie, bracie, ci nawijam właśnie dzisiaj o rodzinie. Właśnie, bracie, rodzina jest najważniejsza. Pamiętaj, co by się nie działo, oni zawsze przy tobie będą, bo rodzina w życiu liczy się najważniejsza. Nie ziomkowie, bo ziomkowie cię opuszczą, tylko rodzina zawsze, zawsze będzie przy tobie, będą cię właśnie wspierać, właśnie będą cię wspierać, właśnie możesz na nich liczyć, właśnie będą cię wspierać, bo rodzinę się ma tylko jedną, pamiętajcie, bo rodzinę się ma w życiu tylko jedną, właśnie tak jest, właśnie tak jest. Jadę sobie właśnie z tym tematem właśnie o rodzinie, to dzisiaj nawijam tak, bo rodzina dla mnie jest i będzie najważniejsza, bo rodzina dla mnie jest i zawsze będzie najważniejsza, bo rodzina dla mnie jest i będzie najważniejsza, bo rodzina dla mnie jest i będzie najważniejsza. Właśnie tak o rodzinę będę dbał jak o siebie, bo rodzina jest dla mnie właśnie, bracie, najważniejsza i nie dam jej skrzywdzić, nawet choćbym miał sam ciebie za tą cenę dla rodziny zrobię, bracie, wiele, bo rodzina u mnie jest zawsze na pierwszym miejscu, bo rodzina zawsze u mnie jest na pierwszym miejscu, za to ją kocham, za to będę ją właśnie szanował i do końca życia jej nigdy nie odpuszczę, bo rodzina dla mnie jest zawsze najważniejsza. Elo.